Pomyślałam, że zrobimy znowu tier listę i tym razem potworków, ale myślę, że taka tier lista z potworkami na zasadzie, który jest trudny, a który nie, byłaby no taka średnia, no bo wiecie, na początku gry to nawet zielony slime jest trudny, nie? Więc trudno orzec, że tak powiem, no bo to zależy wszystko od poziomu, na jakim jest gracz, od umiejętności i tak dalej. Więc zrobimy tier listę słodkości potworków, czyli które są spoko i mogłabym je mieć jako zwierzaki domowe i się do nich przytulać, a które są wstrętne i po prostu śnią mi się po nocach, zwłaszcza jak wydają jakieś dźwięki nadchodzące. Jeżeli chodzi o te poziomy, no to wiadomo, coś, co mogę mieć w domu i chcę go wyprzytulać, mogę pogłaskać, więc still cute, ale nie aż tak. Podziwiam z dystansu, to jest taki średniaczek. Nie zbliżaj się, to wiadomo. No i uciekam, to jest po prostu największe zło i ja nie wiem, dlaczego te potworki w ogóle istnieją w tej grze. Te kolory to jest intensywność. Chcecie przytulić tak mocno, że to jest czerwony kolor, w tym sensie. Mi się podobają tak kolory, to celowo tak miało być. Dobra, gdzie dajemy węża? Słuchajcie, to jest bardzo specyficzna, yy, specyficzny potworek. Ja w sumie mówię na to wąż często, dlatego że to jest serpent w grze, co nie? Serpent to chyba znaczy wąż. Wiem, tak, wiem, że serpent to znaczy wąż, bo umiem powiedzieć il cuoco cucina il serpente al cioccolato, czyli że kucharz gotuje czekoladowego węża po włosku. Kocham Duolingo za przydatność zdań, jakich można się tam nauczyć. W każdym razie najgorsze w tym wężu, słuchajcie, moim zdaniem, w tym smoku, bo to też wygląda trochę jak taki chiński smok, bo chińskie smoki, jak sobie wygooglujecie, one są takie podłużne i mają długie wąsy. Ej, w sumie on trochę wygląda jak ten świerszcz, którego dzisiaj zobaczyliśmy ze starym. Najgorsze w nim, wiecie co jest? Dźwięk, jaki, jaki jest zapowiedzią tego, że on nadchodzi. Chociaż trochę doceniam, że jest ten dźwięk, bo dzięki temu przynajmniej wiecie, wiecie. Ale z drugiej strony czasem chyba człowiek wolałby być nieświadomy. To co, dajemy węża jako uciekam, nie? Chociaż, tak jak mówię, doceniam to, że on daje znać o sobie, bo są takie, które nie dają i to jest jeszcze gorsze. Powiem wam, że te takie czarne duszki, one są nawet spoko, w sensie są takie dla mnie neutralne, zazwyczaj jak się do nich dochodzi, to i tak już yy, nie są aż takie trudne. On sobie tak po prostu idzie na was, no jest taki, nie wiem, ja bym dała, podziwiam z dystansu chyba go. To jest smok? No wiem, że smok, ale też serpent, nie? Pamiętajcie, co powiedziałam po włosku, zapamiętajcie sobie to zdanie. Tam chodzi o węża. O, ten taki... Czemu one są dwa razy niektóre? Ten jest też drugi raz. A może tu chodzi o to, że jakiś jest we- w wersji Dangerous? Ej, tu wszystko jest dwa razy, czy ja mam jakieś delulu? Nie wiem, może to było z zamysłem, że to jest ten turbo długi wąż w Dangerous palnia. Dobra, cicho tam, nie, nieważne. No, robimy dalej. Mamy tego szkieletora. On jest też spoko. Rzuca kośćmi, wyciąga sobie żebra i nimi was rzuca, więc tak sobie. Ale on mi jakoś turbo nie przeszkadza i wygląda fajnie.
Też bym go dała do podziwiam z dystansu. Jest spokojciutek. Ten czarny duszek wygląda bardzo jak Krobus. Zawsze mam wyrzuty sumienia, jak idę do niego po walce. Wiesz co, Astejati to chyba tak nawet jest, że oni są z tego samego, jak to powiedzieć, z tej samej rasy, nie? No bo Krobus jest z rasy tam tej, co walczy z krasnalami. W sumie nie wiem, jak ona się nazywa. Jakieś takie właśnie spiritsy. Więc w sumie, no, sens. Mamy teraz y, Squid Kid, czyli to jest ten łeb latający i rzucający ogniem. No generalnie nie przepadam za nim, bo po pierwsze jest brzydki, mimo że jest różowy. To jest duży, okrągły łeb i jeszcze pluje na was ogniem. Dajemy go do nie zbliżaj się. Tiger Slime. W ogóle tu są wszystkie slimy wyszczególnione. Ja bym chyba się nimi zajęła od razu. I z jednej strony mam coś takiego, że wszystkie slajmy mogłabym przytulić, jak mam być szczera, bo slajmy są słodkie. Z, chociaż przypuszczam, że jakbym je przytuliła na żywo, to pewnie są strasznie obślizgłe i śluzowate. Chyba że mają taką powłokę, jak taka banieczka, wiecie, jak takie gniotki, takie gniotki slajmowe, no. Ej, to jak tak, to fajnie, to ja chcę wszystkie przytulić slajmy. To wrzucam wszystkie do, że chcę je przytulić. Chociaż ten Tiger Slime jest najgorszy, bo on to potrafi chodzić po Ginger Island, wy sobie na spokojnie szukacie złotych orzechów, a on was, wiecie, z zaskoczenia. Uch, w żebro prosto. Dobra, damy wszystkie slajmy do wyprzytulania. No zobaczcie w ogóle, jak to pięknie wygląda, jak mamy taką kolonię slime'ów. Siup. Ej, tego ziutka powiem wam nie znam nawet, bo on jest chyba na Wilderness Farm, czyli tej farmie, gdzie macie potworki, ale na zwykłej farmie też możecie włączyć potworki. Wystarczy, że Strange Bun, czyli taką przekąskę, on, ona może dropnąć z potworków i chyba można ją też ugotować albo kupić. Wystarczy, że to zaniesiecie do chatki wiedźmy i tam coś trzeba, w, w którymś z tych shrine'ów trzeba to podarować. I tak samo można potem wyłączyć te potworki na farmie. Więc mam do niego takie mixed feelings, bo za bardzo z tym nie walczyłam. Mogłabym go pogłaskać w sumie, bo go nie znam, a wygląda, jakby miał roślinkę na głowie. Taki zielony golem. One w ogóle mogą chyba dropnąć, jak je pokonujecie, najrzadszy przedmiot w grze, czyli Living Hat, więc no w sumie nawet, nawet dobry drop może być, nie? Ale jest bardzo mała szansa na to. To jest chyba nietoperz czarny, więc w sumie mamy tutaj kilka nietoperzy. Powiem tak, fioletowego nietoperza bym totalnie przytuliła, bo jest piękny. Ej, gdzie on zniknął? A tutaj się pojawił. Nie, nie, nie. On jest piękny. Czerwonych nie lubię, bo one są jakieś takie wredne, ja nie wiem. Czerwony tak sobie. Dałabym chyba pozostałe na nie zbliżaj się, bo ogólnie nie lubię nietoperzy. Jest jeszcze jakiś nietoperz? Niebieski. No. A fioletowy jest u góry, bo zobaczcie, bo to jest chyba... To nie jest chyba Iridium Bat, tylko ten taki Dangerous? Nie wiem, ale on w ogóle ma fajniejszy kształt niż te pozostałe. To jest taki cool nietoperz. Robię sobie na drutach i na słuchawkach live Zelinki, która gada o przytulaniu potworków ze Stardew Valley. <laughs> Co za cozy wieczór. No ja dzisiaj, słuchaj, Patrycja, wstałam i o dziwo nie wybrałam przemocy, tylko wybrałam miłość, <laughs> więc dlatego przytulamy się z potworkami. O, teraz jest ten taki owad, którego łatwo jest pokonać i z niego wypadają muszki i słuchajcie, on was nigdy nie atakuje.
Muszczki z niego wypadają, a z muszczków można zrobić przynętę, są potrzebne do jakichś questów. Yy, w ogóle samo dobre, on w ogóle nie przeszkadza. To jest, to jest najbardziej cool ziomek w całej kopalni. Powiedzcie, że się zgadzacie ze mną. Tylko gdzie by go dać, bo jednak jest latającym owadem, więc nie mogę go dać, co chcecie przytulić. Ale mogłabym go pogłaskać, bo jest niegroźny. O, pasują nawet do siebie tutaj. O nie, duchy. Są dwa pewnie dlatego, że... Nie, tu nie ma z Dangerous Mines jednak potworków. Po prostu są takie dwa duchy. Ogólnie wiecie, jaki mam problem z duchami? Są spoko, że są y, powolne, w sensie nie atakują tak szybko jak węże albo te latające robale, ale z drugiej strony też najgorsze jest to, że są powolne, a mianowicie jak je uderzycie i one odskakują, to minie trzysta lat, zanim się znowu do was zbliżą i tylko tracicie czas czekając na zadanie kolejnego ciosu. Więc dam je do podziwiam z dystansu, oba duszki. Bo ogólnie są spoko nawet. Tak z wyglądu. Dinozaura byś dał na przytulenie Itachi? Yy, też tak chyba zrobię. To jest w ogóle dinozaur trochę obcięty, ale wszyscy się domyślamy, że to dinozaur. No on jest fenomenalny, jest duży, o wiele większy niż wy. Ja sobie wyobrażam przytulanie tego dinozaura jak przytulanie takiego dużego psa typu, nie wiem, jakiś Bernardyn, jak jesteście dzieckiem. O Jezu, to jest to. Chcę go przytulić. O nie, fuj, jak są te larwy latające, to jest, to jest gorsze niż ten wąż. Smok, serpent, whatever. Ale plus jest taki, że z tego, tylko właśnie nie wiem, czy z tej latającej formy, czy bardziej z tej larwowej. W sumie dam tą larwową też tutaj, bo to jest jeszcze gorsze. Najgorsze w tej larwie jest to, że ona się zamienia w to. To są po prostu... Uh. Nie wiem teraz, czy z obu, czy tylko z tego. Może wam wypaść Prismatic, yy, sorry, Ancient Seed. Jest na to jakaś taka, no całkiem spoko szansa. Zwłaszcza jak nie macie jeszcze tego nasiona. Więc no warto to pokonywać, ale nie warto się do tego przytulać, tak powiem. O, tutaj mamy podrabianego Digleta. No to za to, że jest podróbą, a nie oryginałem, to już w ogóle do hasioka. Mm, nie chciałabym go przytulać. Pewnie ma twardy łeb, jak tak się przydziera przez piach. Zawsze w ogóle wyskoczy tam, gdzie się go nie spodziewacie. Nie zbliżaj się. Ta kuleczka to jest chyba węgielek skaczący. I tak w sumie cute są te węgielki, bo skaczą. Skaczą jak takie małe ptaszki. Ptaszki tak skaczą często. I wydają bardzo słodkie dźwięki i chyba bardzo je lubię, tak właśnie stwierdziłam. To coś daje wam złote orzechy czasami, w sensie czasami taka kratka się zamienia, daje złote orzechy albo się zamienia w tego potworka. No generalnie brzydki jest ten potwór i jest bez sensu. Ale nie uciekam od niego, bez przesady. Dam go do nie zbliżaj się. O, y, to jest super, to jest Sigma potwór. Jak traficie na wulkanie, na piętro z grzybami, to jeden, jakiś, no niekoniecznie jeden, ale jakieś tam potworki mogą udawać pieczary. Takie ładne pieczary, magma cup. To mi się w ogóle bardzo podoba. Pogłaskałabym go. Nawet bym takiego sobie wzięła do domu, bo mi się kolorystycznie podoba.
O Boże, to nie, to w ogóle do hasioka. Te czaszki pewnie spotkaliście w kamieniołomie, w tej kopalni. To jest najgorsze, co mnie spotkało, jak pierwszy raz weszłam do tej kopalni nieprzygotowana na to, co może się stać. A jeszcze gorsze jest to, że jak już raz wejdziecie do tej kopalni, to potem jakieś piętro zwykłej kopalni losowo może stać się takim piętrem z tymi czaszkami. To jest najgorsze w tym wszystkim. Ten ziutek jest z wulkanu. Tak, on jest z wulkanu, a ten jest ze zwykłej kopalni i ten wybucha, jak się go pokona. Nie wiem, tam go do nie zbliżaj się. A tego y, podobnego, one dla mnie są podobne, bo mają taki metalowy dźwięk, jak się je uderza. On jest w ogóle bez sensu. Brzydki też. Nie podoba mi się. Ale nie podziwiam go, dam go do nie zbliżaj się. O, teraz mamy kraby. Wszystkie kraby są takie, wiecie, no, no tak pod skórkę łapią mnie, przez to, że udają, że są kamieniem. Ten jest najgorszy, bo myślicie sobie, ale fajnie, Skull Cavern, Iridium, mm, i nagle idziecie do niego i on was pokonuje na hita, bo macie mało życia, a chcieliście tylko sobie Iridium zdobyć. Więc dam wszystkie kraby, jako uciekam, bo one mnie tylko stresują. Ale dają jedną dobrą rzecz. Jeżeli pokonacie odpowiednią liczbę tych potworków, chyba sześćdziesiąt, to możecie dostać pierścień mm, Crab Shell Ring, chyba czy coś takiego, już nie pamiętam, jak on się nazywa. I on dodaje plus pięć defensa, więc to jest całkiem sporo. Dobra opcja, jak macie problem z unikaniem ciosów albo w ogóle z ranem po Skull Cavern czy coś takiego. Ten ziutek to jest chyba potwór z lawy. To jest najgorsze, co może być. Ja nawet mi się nie chce z tym walczyć. Co to w ogóle jest, że to żyje w lawie? Ale te dwa są jeszcze gorsze, bo to są ogniki latające. Ten w ogóle powoduje, że płyniecie. Nie, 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 ja nie chcę mieć z tym do czynienia. I co z tymi slajmami? One mi się tu sklonowały. Dobra, damy jeszcze raz tutaj. O, tego nie cierpię. Czekajcie, zrobię to. Albo nie, zostawię to. Tak będzie lepiej wyglądać. Tego nie cierpię, bo to, to jest ten golem taki na tych piętrach od dwudziestu do trzydziestu chyba, albo od trzydziestu do czterdziestu. Od trzydziestu do czterdziestu. Nie, nie pamiętam. Ale to jest to, co ma taki dźwięk y, walących się kamieni i on powstaje z ziemi i idzie na was. To jest najgorsze. Chyba już powiedziałam o kilku potworkach, że są najgorsze, ale no co ja zrobię, że tak jest? Ogniki wyglądają cute dla was, z włosami na żel? Mogę się zgodzić, żeby tego ognika dać do chcecie przytulić, bo faktycznie jest ładny, ale tego nie, bo on sprawia, że jesteś płonącą pochodnią. Mumia! Mumie są spoko, bo powoli chodzą, ale najgorsze w nich jest to, że nie da się ich pokonać mieczem, jeśli nie macie Crusadera, czy tam w ogóle bronią, która nie ma tego ulepszenia Crusader. I zostaje wam tylko bomba. Ale nie są złe. Podziwiam z dystansu. Ja lubię mumię i ten vibe. Wiecie, z czym się też kojarzą? W Simsach trzy, pewnie w dwa też, ale w trzy jak się pójdzie, pojedzie na wakacje do takiego ala Egiptu, to tam też są takie mumie i one są ładne.
Dobra, coś mi się tu zdublowało jeszcze. To jest zdublowane. Tu jest ta wersja ze strzałami. Nie wiem, czy kojarzycie ją, ale jak macie Dangerous Mine, to zamiast tych potworków są te i one z daleka strzelają do was z kuszy strzałami, które wyłączają wam światło. Czyli jak macie pierścień na światło, to nagle macie na ileś sekund debuffa, że nic nie widać. Straszne to jest, uciekamy przed nimi. Ale ten jest cute, tego bym chętnie pogłaskała. On jest w ogóle słodki. Jak się do niego zbliżacie, to zaczyna uciekać. Samo dobre. I chyba mi się skończyły już niezduplikowane. Wygląda na to, że bardzo dużo potworków mi się podoba, ale no spójrzcie na te, które chcę przytulić. Slajmy są piękne i kolorowe. Można je w ogóle hodować na swojej farmie albo nawet w domu. Tylko że was, wasz małżonek wtedy się trochę obrazi, że macie go wziąć stąd. No ten nietoperz to w ogóle nawet nie, nie trzeba komentować, bo jest w pięknym kolorze. Dinozaur wiadomo, skaczący ognik ze słodkim dźwiękiem, ideolo. No a ten ognik zwykły, w sensie skaczący węgielek to miałam na myśli, bo ognik, on nie skacze, on was atakuje znienacka, ale ten zwykły, ten pomarańczowy, on przynajmniej to robi tak, że macie czas, żeby odeprzeć atak, ale ten żółty to jest masakra. A, ten trzeci od końca, no pogadałam o nim, ale go nie, u, yy, nie umiejscowiłam go nigdzie. Ja go bardzo nie lubię, dałabym go na nie zbliżaj się. Mi się to nie podoba, że ja idę w tej ciemnej kopalni. Najgorsze jest to, jak na tym poziomie jeszcze nie macie pierścienia, który daje wam światło. Tragedia. No, tego już mamy, bo się zduplikowało, to też, to też. No ja jestem zadowolona z tego rankingu. Nawet widzę tu jakiś schemat, jak na to patrzę. Że wiecie, mogę pogłaskać takie nawet spoko wyglądające, ale nie aż tak cute. Podziwiam z dystansu takie, które generalnie wolno chodzą. Ciekawe. Może dlatego, że mogę je podziwiać z dystansu, bo wolno idą. Hmm? Chyba byłam sprytna, jak, jak to zrobiłam. Uciekam, wiadomo, od samych najgorszych wrogów. A nie zbliżaj się, to w ogóle jakieś wybryki natury.